Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. I zapraszam Was dzisiaj na tripa do Warszawy. Będzie to jednodniowy trip, także szybki, przyjemny. Jest 5:15 i ja lecę zjeść śniadanie, spakować się i jadę na pociąg. W Krakowie Głównym się oczywiście przesiadam i stamtąd jadę już do Warszawy. Jeśli chodzi o to, z kim jadę do tej Warszawy, to jest to mój przyjaciel Piotr, także ja się będę już tutaj posługiwać jego imieniem. Wczoraj też byłam w ogóle nad jeziorkiem, się troszeczkę opaliłam, także bardzo fajnie i przy okazji sobie zrobiłam szramę na twarzy, nie mam pojęcia od czego, ale to po prostu tak okropnie wygląda i to po prostu tak swędzi, piecze, więc masakra. Przykryłam to w miarę makijażem, ale nic to nie dało. Także tak, outfit mam taki, jak widzicie, taka błękitna bluzeczka na ramionczkach i krótkie jeansowe spodenki. Na to oczywiście zakładam bluzę, a ja już idę jeść śniadanie. I więcej jeszcze myślę, że już Wam powiem później, w pociągu albo w Warszawie, ale jeszcze z takich organizacyjnych planów, teoretycznie planowo w Warszawie powinniśmy być jakoś 9:20, 9:30, także tak to mniej więcej wygląda.
She was just 17. I think I was 23. People started to talk, you know what I mean. You were out.
Hej, a przyjechaliśmy do Warszawy.
Tak, jesteśmy w Warszawie. Ja się po prostu stresuję. I wzięliśmy sobie też kawkę ze Starbucksa, karmelowe frappuccino. I teraz idziemy pod pomnik Syrenki, co nie?
Ale najpierw pod jajko wielkanocne.
Właśnie.
Inwestycja za 200 tysięcy złotych.
No jak się ma pieniądze, <laughs> to nie ma co.
No.
Jesteśmy pod Syrenką Warszawską, tam sobie stoi, a my jesteśmy tutaj. I weszłam przed chwilą w fontannę, mogliście już widzieć, bo jest dosłownie tak gorąco, jest 25 stopni i w sensie teoretycznie są jakieś chmurki na niebie, znaczy dobra, jest dużo chmur, ale jest też mocne słońce. I teraz jedziemy?
Do Biblioteki Warszawskiej, na dach.
Tak, na dach Biblioteki Warszawskiej skoczyć z niego. Kupiliśmy jagodzianki. I aktualnie jesteśmy na dachu Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego.
She was just 17. I think I was 23. People started to talk, you know what I mean. You were out of my league.
Usiedliśmy sobie tutaj i mam jagodziankę i spróbuję ją. Czekajcie. Weź ten. Ja ją w ten sposób po prostu wyciągnę. Tak ona... Kurcze pieczone! <laughs> Weź, przytrzymaj mi to. O, dobra, w ten sposób. I tak spróbuję. Kurde. Tak ona wygląda. Nigdy nie jadłam w życiu jagodzianki. No może raz. Raz z Julką jadłam.
Serio?
Ja jakby nie jestem fanką jagodzianek. Tak wygląda od środka. Znaczy, no w sumie tutaj nic nie widać, ale... Czekaj.
Kosztowała 7 zł, więc bardzo dobra cena, jak na standardy.
No jak na jagodziankę to wydaje i Warszawę. I to w ogóle było mega popularne miejsce. Znaczy tam było strasznie dużo ludzi. Dobra. Dobra.
Dobra.
Smakuje mi. W sensie, nie, naprawdę uważam, że te owoce są dobre. Mhm. Nie rozumiem trochę dlaczego jagodzianka, znaczy ja wiem, że borówki to raczej jagody, ale nie, to nie ma dla mnie sensu. Dlaczego jagodzianka z borówkami nie nazywa się, nie wiem, <laughs> jakoś inaczej?
Borowianka.
Nie, no bo to z borowików. <laughs> Borówczanka czy coś takiego. Nie, po prostu nie rozumiem sensu nazwy jagodzianki i tyle. No, tyle chciałam powiedzieć.
Zgadzam się, zgadzam.
Z ciekawostek biologicznych lilia to, jak ona się nazywa?
Nenufar.
Nenufar. Nie wiedziałam.
O, a tam na przykład, o, jest bardzo ciemna chmura. Czekamy sobie właśnie na przystanku i w sumie nie wiemy, co zrobić. W sensie nie wiemy, czy jechać autobusem, tylko że jakoś te autobusy za bardzo nie jeżdżą. Czy... W sensie, bo chcemy się dostać ogólnie na Stare Miasto. Taki jest plan. Tylko że nam się trochę tam nie chce iść na nogach, plus ta chmura jest taka trochę ciemna i się po prostu boimy, że zacznie padać w ogóle, ale to najwyżej sobie gdzieś usiądziemy. Także tak. Powiedz coś, bo się czuję, jakbym była tu sama.
Zgadzam się.
<laughs> Tak, także zobaczymy, czy coś zaraz przyjedzie. Byliśmy na... No nie, mnie chyba nie słychać.
No, chyba nie.
Byliśmy na kładce pieszo-rowerowej i ogólnie widok jest całkiem ładny, tylko że trochę...
Bardzo ładnie.
Tylko że tak się pogoda trochę zepsuła. W sensie, w sumie to... W sumie mogę dobra zdjąć czapkę. W sumie to dobrze, bo nie jest już tak gorąco. No a teraz idziemy na Stare Miasto.
Tak.
Tak.
Pani powiedziała.
Idziemy właśnie pod Pałac Prezydencki. Byliśmy pod pomnikiem Małego Powstańca i mieliśmy w sumie ładne plany na tą Warszawę, tylko że ma padać za niedługo. Więc teraz właśnie jedziemy.
A rano jeszcze nic nie pokazywało, żeby miało być.
Dosłownie. Więc w sumie taka trochę dziwna sytuacja. Więc teraz idziemy pod Pałac Prezydencki, a potem jedziemy na te kajaki.
Mhm.
A jak zacznie padać po drodze?
Cóż, szansujemy.
Dobra, trudno. On wymyślił w ogóle jakieś słowo zaszansować. Nie wiem, dajcie znać, czy słyszeliście, co to znaczy zaszansować. I w ogóle nie znaleźliśmy tego w Google, więc takie słowo nie istnieje.
No jak nie ma?
Nie istnieje zaszansować. No i potem...
My będziemy zaszansowywać.
Tak. Nawet nie wiem, co to znaczy dalej, ale okej. W każdym razie po tych kajakach najprawdopodobniej pojedziemy do Łazienek? Czy na jedzenie?
No, obiad jeszcze, obiad, no.
Obiad chyba na pizzę.
No, albo coś takiego dobrego.
Zobaczymy, co znajdziemy. A potem do Łazienek. I tam, jak będziemy w okolicach Łazienek, jest moja matcha i ja w ogóle słyszałam...
Taki ładny zegar.
O, ja w ogóle słyszałam, że... To sobie tutaj rób, a ja będę mówić. Słyszałam w ogóle, że właśnie tam obok Łazienek jest moja matcha. To jest takie coś po prostu z matchą i to jest podobno najlepsza w ogóle matcha w Warszawie. I że my hejtujemy matchę z całego serca. Piłam ją raz w życiu w Starbucksie, jest okropna. To zobaczymy. Podobno nawet największym hejterom smakuje ta matcha, także zobaczymy.
No, może się przekonamy.
A teraz jedziemy na pod Pałac Prezydencki, a potem na kajaki.
Kajaki. A, tak.
Także tak.
Jest ciepło to.
Jesteśmy pod metrem i będziemy wzywać Ubera, co nie?
Tak.
I będziemy jechać na te kajaki. Ogólnie to pogoda się trochę zepsuła i ja się boję, że będzie padać. Chociaż nie wiem, czy będzie padać. W sensie ta pogoda jest taka dziwna, bo się schłodziło strasznie i wieje.
Ale w sumie nie wygląda.
Ale właśnie chmury nie są jakieś takie deszczowe. Także zobaczymy. Wyszliśmy z tych kajaków. Jak oceniasz te kajaki?
Super, 10 na 10.
Jezu, weź, daj spokój.
Nie, mi się podobało.
Nie, znaczy inaczej, ja nie mówię, że było źle, bo nie było źle. Ale tam było tak płytko, że cały czas byliśmy na mieliźnie i po prostu tam się nie dało pływać. To, ile ja tam po prostu <laughs> brzydkich słów powiedziałam na tych kajakach, to naprawdę nigdy mi się to nie zdarzyło.
Ale jak na pierwszy raz poszło nam chyba dosyć dobrze.
Znaczy, wydaje mi się, że tak. Ale ciężko było. I się zaczęło padać, jak w sumie wsiedliśmy na te kajaki.
Na początku. A później wyszło ładne słonko.
No a teraz ładne słońce i czekamy na Ubera i będzie za jakieś 10 minut. I teraz jedziemy na jedzonko. Znaczy najpierw jedziemy na metro, potem metrem jedziemy do centrum i idziemy na jedzenie. A potem do Łazienek, tak?
Tak.
Tak. Wzięliśmy tą maczę już. Matcha latte. Ogólnie dobra, to robię test. Boję się trochę. Fuj, to smakuje jak glony.
Jak jest lepsze niż ta ze Starbucksa na pewno.
Fuj.
Ale
Już smakuje jak ryba. To było najbardziej zmarnowane 20 zł w moim życiu.
She was just 17. I think I was 23. People started to talk, you know what I mean.
Ja oczywiście jak zwykle nie dograłam zakończenia, jest już tam któryś z kolei dzień po powrocie i tak podsumowując, Warszawa strasznie mi się podoba i naprawdę zaczynam rozważać, czy nie chcę tam iść na studia. Zobaczymy. Mam jeszcze 2 lata, ale naprawdę bardzo mi się Warszawa spodobała i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku się tam wybiorę. Może na jesień pojadę sobie z rodzicami, albo sama, albo z kimś, nie wiem, zobaczymy. Także było naprawdę bardzo fajnie i każdemu polecam odwiedzić to miasto, nawet dosłownie na jeden dzień. I tak da się dużo zobaczyć.
Także naprawdę bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że pokazałam Wam troszeczkę tą Warszawę i że ten odcinek Wam się spodobał i może Was zachęcił do odwiedzenia tego miasta. Dajcie znać koniecznie. A ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, ponieważ to pomoże mi w rozwijaniu się tutaj, także będę bardzo wdzięczna za każdą osobę, która zostawi tutaj subskrypcję i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!